Zobacz, w wielu miejscach są takie wskaźniki, gdzie można sobie zobaczyć, która góra jak się nazywa tam daleko, daleko. I tutaj ustawiamy sobie, musimy tutaj prosto w tą dziurkę zajrzeć, żeby ustawić na tą górę, którą się chce. I potem tutaj możemy odczytać, jak się nazywa dana, dana góra. Fajne to jest, bo widzimy, która jest wyższa, która jest niższa, która jak się nazywa. Można się dowiedzieć wiele rzeczy, których do tej pory się nie wiedziało. Taki mój dzisiejszy spacer. Postanowiłam tutaj przyjechać na Varden, żeby tutaj sobie trochę popracować w takich fajnych okolicznościach przyrody. A poza tym dzisiaj mam w planie zrobić wianek z wrzosu na drzwi. Potem Wam pokażę.